W czwartek temperatury będą przekraczały trzydzieści pięć stopni Celsjusza w wielu miejscach kraju. Jest cały czas szansa i możliwość, że w Polsce centralnej może być trzydzieści sześć, a nawet punktowo trzydzieści siedem stopni Celsjusza. W czwartek będzie wypieranie ciepłych mas powietrza, ale przed frontem atmosferycznym będziemy mieli nagromadzenie właśnie tego gorącego powietrza, które jeszcze cały czas będzie dogrzewane. No i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że w województwach centralnych, południowych i też również południowo-wschodnich, zaznaczonych tutaj kolorem pomarańczowym, temperatury będą przekraczały trzydzieści pięć, nawet trzydzieści sześć stopni Celsjusza, a wokół zaznaczone, zaznaczenie kolorem białym oznacza temperatury powyżej trzydziestu stopni Celsjusza. I owszem, od zachodu przemieszczać się będzie front atmosferyczny, który będzie nam ochładzał już to powietrze, bo za frontem atmosferycznym będą niższe temperatury, ale mimo wszystko jutro w Polsce centralnej i wschodniej, no przez długą część dnia będziemy mieli bardzo wysokie temperatury. A dajcie znać, jakie u Was są temperatury. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Łowcy Burz, Paweł i Marta. Pozdrawiam.